Witam Państwa bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu Zagłębia Sosnowiec ze Zniczem Pruszków. Z nami jest trener drużyny gości, pan Mariusz Misiura. Panie trenerze, oddaję panu głos.
Witam serdecznie jeszcze raz Państwa. Nie ukrywam, że bardzo miło, że tak liczne grono towarzyszy, czy towarzyszyło dzisiaj temu wydarzeniu. W pierwszej kolejności chciałem podziękować swojej drużynie i to nie tylko za charakter, ale za to, jak uważam, że świetnie grali dzisiaj w piłkę, jak mądrze, jak w jaki sposób yy, yy, oblicze, które momentami się pojawiało, takie trudne, bo to był dla nas w tym roku dopiero pierwszy mecz yy, na trawie. Jak Państwo doskonale sobie zdajecie sprawę, obciążenia związane z grą na trawie, a na sztucznej nawierzchni są niesamowicie różne i kilku zawodników miało dzisiaj z tym mm, ogromne problemy. Troszeczkę zdradzę od kuchni, co się u nas dzieje w Zniczu. W całym okresie przygotowawczym głośno mówiłem, że pracujemy nad świadomością i podświadomością zawodników. I już wytłumaczę, co mam na myśli. Ostatnio po meczu z Kaliszem przegranym, nasz ostatni taki sparing, który był próbą taką generalną. Jeden, jedna z osób podeszła do mnie po meczu i powiedziała, że słabo wyglądała organizacja naszej gry. I troszeczkę się pod nosem uśmiechnąłem, ponieważ przez cały okres przygotowawczy narzucaliśmy tylko drużynie strukturę gry. Zasadę taką, że mm, pierwszymi osobami do pressingu mają być dziesiątki, a resztę zawodnicy mieli interpretować, w jaki sposób się zachowywać. Oczywiście pod kątem naszego doświadczenia przez ostatnie pół roku czy roku. I robili to, uważam, że coraz lepiej i dzisiaj w meczu, nie wiem, czy Państwo zgodzicie, ale mieliśmy go totalnie pod kontrolą. Momentami zespół z Sosnowca próbował otwierać na czwórkę obrońców, próbował z szóstką schodzić na trzech, próbowali bocznymi obrońcami wchodzić do środka i na to wszystko zawodnicy świetnie reagowali, świetnie czytali. Uważam, że dzisiaj przed meczem to wy mieliście przewagę z tego względu, że nasza drużyna od jakiegoś czasu gra w pewnym ustawieniu, ma powtarzalne zachowania i mogliście się do tego w jakiś sposób przygotować, a wy byliście tak naprawdę taką jedną dużą niewiadomą. Nowy trener, yy, bardzo duża liczba transferów, więc w jaki sposób tutaj odczytanie, jakie taktykę dzisiaj zastosujecie, czy jakie, mm, jaki pomysł na ten mecz było na pewno takim, taką niewiadomą, dlatego się bardzo cieszę, że drużyna świetnie to interpretowała, ale my też uważam, że przygotowaliśmy się bardzo solidnie. Oglądaliśmy mecze trenera jeszcze waszego, który pracował na Cyprze, oglądaliśmy mecze, które prowadził w Rosji, żeby w jakiś sposób zrozumieć jego ideę piłki nożnej. Mieliśmy okazję widzieć wasze dwa sparingi, więc znaleźliśmy dużo punktów odniesienia, które W jaki sposób się tutaj potwierdziły, dlatego dzisiaj myślę, że Zagłębie Sosnowiec nas nie zaskoczyła. My uważam, że ta sytuacja Tabary w drugiej połowie powinna zamknąć ten mecz na dwa zero i myślę, że Państwo się zgodzicie, że w takich czystych sytuacjach było dzisiaj dwa zero dla nas. Cieszy bardzo, bo to jest moja trzecia zima w tym klubie i trzeci raz rozpoczynamy od zwycięstwa, więc jakby tutaj niesamowicie się z tego cieszę. Bardzo dziękuję kibicom, którzy przyjechali z Pruszkowa, naprawdę kawałek drogi i nas wspierali jak zawsze. I to było też miłe zaskoczenie, że kibice, którzy siedzieli blisko kibiców Pruszkowa, kibice Sosnowca też nam bili brawo, więc jakby nie ukrywam, że to też bardzo miłe doświadczenie przyjechać na tak piękny stadion, przyjechać, uważam, do klubu, który ma tradycję, który uważam, że dzisiaj powinien być w zupełnie innym miejscu i doświadczyć takiego szacunku z waszej strony. Dlatego bardzo wam serdecznie za to dziękuję. Wiem, że dzisiaj wasze humory są zupełnie inne niż moje, ale na pocieszenie mogę wam powiedzieć, że też doświadczałem w życiu takich momentów i wierzę, że wyjdziecie z tego zwycięzcy. Są jeszcze czternaście meczy do rozegrania, wszystko w piłce jest zawsze możliwe. Tak jak mówię, bardzo dziękuję za takie serdeczne tutaj przyjęcie na każdym kroku. Ludzie tutaj byli bardzo mili, serdeczni, za to dziękuję i życzę powodzenia w przyszłości, a mojej drużynie cieszę się, że wrócimy dzisiaj szczęśliwi. Autokar myślę, że będzie wesoły i przygotowujemy się do kolejnego meczu z Lechią Gdańsk, którego trenerem jest Szymon, świetny trener, obojętnie gdzie nie pracuje, robi świetny wynik, więc będzie to nas kolejna nagroda za wspaniały dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, że naszym przeciwnikiem będzie kolejny świetny, utytułowany klub i postaramy się zrobić wszystko, żeby zostały w Pruszkowie trzy punkty. Dziękuję.
Ja też dziękuję trenerowi, dziękuję też za te słowa otuchy. Czy mamy jakieś pytania? Proszę bardzo.
Łukasz Pawlik, gol kropka p l. Ja mam pytanie do trenera odnośnie tutaj tej postawy na wyjeździe, no bo ten początek na wyjazdach w wykonaniu Znicza no był taki niezadowalający, ale od końcówki poprzedniego roku to zażarło, kolokwialnie rzecz ujmując. I tutaj teraz pan już z większym spokojem podchodzi do spotkań wyjazdowych?
Ja uważam, że podchodzę do każdego spoko- spotkania w dużym spokoju. Zdaję sobie sprawę, że pan jest jakby tutaj z tego środowiska i na pewno nie oglądał tych meczy Znicza Pruszków, nawet przegranych. To te mecze często wyglądały w taki sposób, że mieliśmy je pod kontrolą, stwarzaliśmy sobie więcej sytuacji niż przeciwnik, ale nie brakowało czasami skuteczności, przegrywaliśmy jedną bramką. I tutaj ja cały czas mówię, dla mnie są najważniejsi zawodnicy, piłkarze i jestem szczęśliwy, że mogę pracować z tak świetną grupą zawodników, bo to nawet mimo serii czterech porażek zawodnicy sami czuli frustrację na siebie, przychodzili do mnie z prośbą, żebyśmy nic nie zmieniali, żebyśmy nie robili żadnych nerwowych ruchów, że to zaraz odpali. Jakby czuli sami z boiska, że często schodziliśmy, przegrywając mecz jeden zero na przykład z Łęczną, czy z Rzeszowem dwa jeden, czy nawet z Termalicą, czy z Lechią Gdańsk na wyjeździe, gdzie nie czuliśmy się w jakiś sposób gorsi, czy po takich sytuacjach stworzonych na boisku klarownych nawet mieliśmy przewagę, więc Uważam, że my ogólnie weszliśmy do tej pierwszej ligi bez kompleksów. To jest nasz trzeci sezon wspólnej pracy. Ja poruszam tematy świadomość i podświadomość, które są na dzień dzisiejszy, uważam, że w naszym kraju nieodkryte. Podświadomość mam na myśli zachowanie instynktowne zawodników, środowisko, które im tworzymy na treningu, pozwala im później, uważam, szybciej reagować w takich trudnych, kluczowych momentach. I uważam, że właśnie dzisiaj to też było kluczowe, że obojętnie czy Sosnowiec chciał otwierać na czwórkę, czy trójkę, czy boczni obrońcy wchodzili do środka na dwie, na kolejne szóstki, to my mamy interpretację na bardzo wysokim poziomie i nie było to dla nas zaskoczeniem, a wręcz było dla nas czymś takim naturalnym, że szukaliśmy odbiorów i szybkich ataków. Tak jak mówię, szkoda, że ten mecz szybciej nie zamknęliśmy na dwa zero, bo wtedy uważam, że wy byście postawili wszystko na jedną kartę, byście się jeszcze bardziej odkryli, mogło to by być jeszcze dla nas, ale tak jak mówię, ja bardzo szanuję ten wynik, bo ja sobie zdaję sprawę też, jakie mamy możliwości, jako my Znicz Pruszków i wy jako Zagłębie Sosnowiec, jakimi budżetami dysponujemy, jakimi warunki do pracy codziennej, więc ja jestem bardzo pokornym człowiekiem, e, szczęśliwym, że mam tak świetną grupę zawodników z takim charakterem, z takimi umiejętnościami. I ja życzę tym chłopcom, tym zawodnikom, żeby w przyszłości grali na takich pięknych stadionach, bo to dzisiaj było przyjemność, naprawdę. Jak dzisiaj chodziliśmy na mecz, muzyka, światła, wasz hymn, to aż ciarki przechodziły, coś pięknego. Uważam, że po to się pracuje w piłce, po to się trenuje, żeby takie chwile przeżywać i ja się cieszę, że my dzisiaj do tego poziomu, uważam, dorośliśmy, żeby tutaj móc rywalizować z Zagłębiem Sosnowiec i się bardzo cieszę, że na tym pięknym obiekcie wygraliśmy, bo nie ukrywam, że na odprawie dzisiaj powiedzieliśmy, że chcemy zdobyć kolejny piękny stadion. Ostatnio zrobiliśmy to na Wiśle Płock, zrobiliśmy to na Stali Rzeszów z Resovią. Teraz chcieliśmy dzisiaj zdobyć ten piękny stadion. To był mój pierwszy slajd dzisiaj na odprawie Zagłębia Sosnowiec, więc jestem bardzo szczęśliwy.
To jeśli pan pozwoli, to od razu jeszcze dwa pytania jeszcze e, zadam. Jedno to, mm, czy to, że jakieś rezerwy ma Znicz Pruszków, no bo wiadomo, nie grał dzisiaj Nagamatsu i do gry za niedługo, przypuszczam, wejdzie też dys- do dyspozycji Radosław Majecki, to też dla pana duży handicap. No to jedno pytanie, że jeszcze wzmocnienia kolejne będą, a drugie to, czy jest już pan w pewnym sensie gotowy już na to, żeby podjąć się wyzwania no, w Ekstraklasie? Ma pan umowę jeszcze tylko pół roku do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, a wiadomo, że kilku trenerów jest na, można powiedzieć, tutaj trudnym położeniu w Ekstraklasie i czy gdyby dzisiaj pan otrzymał jakąś propozycję, to już pan ją rozważa, czy dopiero po zakończeniu tego projektu w tym sezonie mm, i dopiero takie nowe rozdania od pierwszego lipca? Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo trudne pytania pan zadaje, takie w tym momencie uważam troszeczkę niezręczne do odpowiedzi, ale ja się postaram pana zadowolić. E, dzisiaj nasza kadra liczyła osiemnaście osób, z czego w niej było dwóch bramkarzy i sześciu młodzieżowców.
Na pewne pozycje nie mieliśmy dzisiaj zmienników. Na pozycji numer dziesięć i sześć jakby nie posiadaliśmy dzisiaj na ławce rezerwowych zawodników, którzy mogli tam grać. Oczywiście mogliśmy zrobić jedną rotację, że Proczka z wahadła przesunąć do środka i wpuścić na wahadło Krajewskiego albo Wawrzyka. Dlatego dzisiejsza, że tak powiem, absencja za kartki Szumy Nagamatsu była dla nas bardzo, że tak powiem, odczuwalna. Radek Majewski już z nami dwa dni trenuje na pełnych obrotach. Gdyby dzisiaj ten mecz zależał od tego, czy być albo nie być, to najprawdopodobniej byśmy przyjechali tutaj z Radkiem Majewskim, ale patrząc, że on teraz osiem miesięcy wraca po kontuzji bardzo poważnie, to chcemy w jakiś sposób go wprowadzić spokojnie, naturalnie. Mamy jeszcze kolejnego Japończyka, Kaito, czekamy na jego wizę, więc jakby cieszę się bardzo, że będziemy mieli troszeczkę więcej pola manewru, bo dzisiaj w tych momentach, gdzie Nowak gdzieś tam narzekał na skurcze, to samo gdzieś tam Wojtek Byszko czy Juri Tkaczuk, to w jakiś sposób yy, no i zrobiło nam się gorąco na ławce, patrząc jak trener tutaj co chwilę wrzuca trzech zawodników o świetnych nazwiskach, tu za chwilę kolejnego, no to sam byłem ciekawy, czy jak my fizycznie do tego podejdziemy, dlatego tak jak powiedziałem, ta drużyna ma taki niesamowity charakter i jestem tak szczęśliwy, że mogę być trenerem tej grupy, że coś pięknego. Drugie pytanie jest bardzo trudne. Ja panu odpowiem w taki sposób, że ja poświęciłem osiem lat na zdobywanie wiedzy i praktyki w innych krajach, innych kontynentach, bo w roku dwa tysiące dziesiątym, jak rozpocząłem szkolenie na trenera UEFA, to jakby nie zgadzałem się do końca z myślą szkolenia w Polsce, jakie jest wtedy, jakie było. I chciałem się dowiedzieć, dlaczego Hiszpanie, Portugalczycy czy Ameryka Południowa w młodym wieku już jest tak przed nami, dlaczego lepiej operuje piłką, dlaczego lepiej tą grę rozumie. I poświęciłem ten czas na naukę w Niemczech, w Hiszpanii i w Chinach. Uważam, że w świetnych miejscach w Realu Madryt, czy u takich trenerów z Hiszpanii jak Manzano czy Jordi Cruyff, więc jakby uważam, że praca trenera jest tak odpowiedzialna, wchodząc do szatni zawodnicy, każdy z nich ma marzenia. Wchodząc na stadion jest grupa kibiców, która oczekuje zwycięstw, która oczekuje dobrej gry. I teraz, żebym mógł to spełniać, żebym mógł zadowolić kibiców, żebym mógł zadowolić drużynę, zawodnika, który też ma indywidualne marzenia i też samego siebie, uważam, że muszę być do tego przygotowany. I jakby e, ja powiem panu szczerze, że ja nawet chciałbym ze Zniczem Pruszków awansować do Ekstraklasy. E, I to nie znaczy, że nie mam pokory, czy mam takie duże ego, tylko patrząc na to, co ci zawodnicy już potrafią, głównie e, właśnie w takiej interpretacji w grze bez piłki, no to trzymam mocno za nich kciuki i robię wszystko, co w mojej mocy, żeby im pomóc. Takim końcową moją odpowiedzią będzie, że najważniejsza jest pokora, bo w dwa tysiące czternastym roku, kiedy chodziłem do szkoły trenerów w Niemczech, Niemcy zostali mistrzem świata. Wygrali z Argentyną finał i na dwa tygodnie później na zajęciach dyrektor sportowy powiedział, że mimo tego, że zostaliśmy mistrzami świata, to właśnie zdaliśmy sobie sprawę, że źle szkolimy, bo nie potrafimy wychować dziewiątek, siódemek, dziesiątek, jedenastek. I to jakby ta wypowiedź pokazała mi taki chłodną głowę, rozsądek, pokorę. Tak samo ja dzisiaj jestem bardzo szczęśliwy, ale w jakiś sposób już wracając dzisiaj do Pruszkowa będę myślał, jak najpierw przygotować drużynę na Lechię Gdańsk, bo jest tam świetny trener, jest tam świetna drużyna indywidualnie, ale ja też mam świetną grupę zawodników i jakby chcemy stawić im czoła, chcemy w jakiś sposób zagrać dla kibiców, żeby w jakiś sposób odczuwali radość, a gdzie trafię w przyszłości, to jakby czas pokaże. Tak jak powiedziałem, ja jakby z-, robię wszystko, żeby codziennie być coraz lepszym trenerem, coraz lepszym człowiekiem i mówię, dzięki piłkarzom pewnie się takim staję, bo dają mi takie poczucie, e, wsparcia, idą na pewnego rodzaju pomysły jak w ogień, więc jakby ja będę zawsze stał za nich murem i tak jak mówię, dzięki nim staję się lepszym człowiekiem i lepszym trenerem.
Тяжело, конечно, <clears throat> принять этот результат.
Ciężko przyjąć taki wynik.
Вроде и больше владели мячом, больше оказывали давление на ворота команды соперника.
Niby więcej kontrolowali piłkę, kontrolowali grę, aniż przeciwnik.
А не хватило где-то предпоследнего паса, последнего паса, были неплохие выходы, вскрывали фланги.
Nie wystarczało pasa ostatniego, przedostatniego. Może nie tak byli odkryte skrzydła.
Ну и <clears throat> очень просто играли в атаке, не было комбинаций, о которых мы договаривались с ребятами, создавать большинство на фланге и через средний короткий пас входить в штрафную.
Bardzo prosto grali.
Bardzo просто так. Но не хватило взаимопонимания. Это
Nie wystarczyło wzajemoporozumienia na polu.
много новых игроков, тот же Полярус только один день с нами потренировался, там в, тот же Кирейчик, молодой парень, да, нужно правильно научиться его использовать тоже.
Dużo nowych zawodowców mamy. Jeden z nich to Kirejczyk i mamy się nauczyć z nim razem budować grę.
Футболистов не, не тяжело поменять, тяжело поменять менталитет.
Piłkarzyków nie ciężko zmienić, ale ciężko zmienić mentalitet.
Даже вот э, было видно, что ребята, которые были э, до этого, ну я больше так персонали не буду называть,
Było, było widocznie, że piłkarze, którzy byli wcześniej, nie będę nazywał po imieniu.
Есть такой страх играть вперед.
I, i mamy lęk gry do przodu.